Na fakty zaprasza Diana Rudnik.
Dobry wieczór. Drogowy dramat w Szczecinie rozegrał się w okamgnieniu, w środku komunikacyjnego szczytu, w centrum miasta. Rozpędzony samochód najpierw taranuje grupę pieszych, ale pędzi dalej. Zatrzymuje się dopiero po zderzeniu z trzema innymi autami. Łącznie dziewiętnaście osób zostało rannych, dwie ciężko. To nie był akt terroru, tak zapewnia policja. Sprawca został zatrzymany. Adrianna Otręba. I takie są fakty w piątek, a co jeszcze przed nami? Wyrwany z piekła bezdomności.
Chciałbym tu po prostu mieszkać, pracować. I jeszcze nie mogę się przyzwyczaić.
Wyszedł z takich ubogich warunków do warunków normalnych dla człowieka.
Czasami się jest na górze, czasami się jest na dole. Trzeba pomagać.
Wcześniej narada na... Za nami luty, miesiąc, w którym po raz kolejny dali nam Państwo powody do wielkiej radości i dumy. Bardzo dziękujemy za zaufanie, jakim niezmiennie nas Państwo obdarzają, dzięki czemu fakty znowu pozostawiają konkurencję daleko w tyle i są niekwestionowanym liderem wśród głównych serwisów informacyjnych. Stacja T V N dwadzieścia cztery utrzymuje pozycję najchętniej oglądanego kanału informacyjnego w kraju i także T V N dwadzieścia cztery kropka P L nie ma sobie równych, to już w kategorii portali telewizji newsowych. Raz jeszcze dziękując, nieustająco polecamy się uwadze Państwa. Za chwilę fakty po faktach w T V N dwadzieścia cztery. Dziś Anita Werner i rozmowa z Marią Ejchart, wiceministrą sprawiedliwości. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Gośćmi programu Bez kitu będą Krzysztof Paszyk i Krzysztof Cieciura. A fakty wracają jutro o dziewiętnastej. Spotka się z Państwem Grzegorz Gajdanowicz. Ja dziękuję. Ciekawego wieczoru życzę i do zobaczenia.